Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie, co zostanie dodane w jutrzejszej aktualizacji. I powiem tylko tyle, nie jest to jakaś duża aktualizacja, ale na pewno jest bardzo fajna. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I na start, widzowie, tak naprawdę zanim jeszcze omówimy sobie wydarzenie, bo sami o szóstej rano nam zapowiedział, to na początku chcę was przeprosić, że nie było tyle dni odcinków, aczkolwiek większość z was wie, byłem chory niestety. Strasznie ciężko ogólnie mi się mówiło, strasznie ciężko mi cokolwiek się robiło. No i zrobiłem sobie taką cztero-pięciodniową przerwę. Spokojnie, od dzisiaj już wracamy, myślę, że z daily odcinkami, więc kto tam poszedł ze dwu, może już wrócić, widzowie, bo teraz już odcinki będą codziennie, tak jak to zawsze było. Taka szybka informacja, bo jak widzicie, już powracam powoli do zdrowia. Kolejną informacją, widzowie, jest to, bo dużo osób pyta, czy będziesz, Droverku, robił Yin Yang bazy, czy dać ci tutaj sekreta jakiegoś. Spokojnie, spokojnie, prawdopodobnie w następnym tygodniu będziemy ją robili. Potrzebujemy jeszcze ponad sto brainrotów, więc bez waszej pomocy się tutaj nie obędzie na pewno. No, samemu na pewno będzie ciężko, więc będziemy musieli wspólnie zrobić tą bazę. Mam nadzieję, że się uda, bo widziałem, jak ona wygląda i wygląda naprawdę niesamowicie. A propos niesamowitych baz, aha, straciłem diamond bazę, no to nieźle, no to nieźle. No to tym bardziej będę musiał zrobić sobie jakąś bazę. No to tyle w sumie z informacji. Teraz może już opowiedzmy sobie o nowej aktualizacji, która będzie już jutro o godzinie dwudziestej pierwszej. Pamiętajcie, godzina dwudziesta pierwsza, bo ludzie często pytają, który jest update, pytają, czy osiemnasta, czy dziewiętnasta, czy dwudziesta. Zawsze o dwudziestej pierwszej w sobotę dostajemy nową aktualizację w Steal a Brainrot. Zapamiętajcie to, nie ufajcie tiktokerom, nie ufajcie innym, którzy mówią, że aktualizacje są codziennie. Tak samo jak admin abusy. Póki co admin abusy sami powiedział, że są zawsze we wtorki tylko o dwudziestej czwartej. Nic nie mówił, że będą w środy, w czwartki, bo jak ja widzę na TikToku, widzowie, tych bejciarzy, którzy ciągle mówią: o, admin abuse today, a dzisiaj jest środa, admin abuse today, czwartek, admin abuse today, piątek. No w skrócie to są osoby, które bejtują. Póki co sami powiedział nam tylko, że admin abuse są we wtorek, Taco Tuesday tak zwany, o godzinie dwudziestej czwartej oraz update'y w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej. Pamiętajcie o tym, bo codziennie, nie wiem jakim cudem, ale dzień w dzień każdy się mnie pyta, czy dzisiaj jest jakiś admin abuse albo update. Także tutaj też chciałem o tym powiedzieć, bo ciągle ktoś mnie o to pyta, ale teraz już idźmy do wydarzenia. No i co? Mamy nowe wydarzenie, nowy rebirth i więcej. Na sam pierwszy rzut oka rzucają nam się trzy piękne lucky bloki. Jak widzicie, tutaj jest płaczący, uśmiechnięty, no i taki zwykły z fajną minką. Co to oznacza? Na koniec sobie powiedzmy, albo na sam start, nowy los Lucky Block. Tak, prawdopodobnie dostaniemy nowy rytuał, albo w jakiś inny sposób będziemy mogli zdobyć tego oto cudownego secreta. Powiem tak, wygląda niesamowicie, jest naprawdę bardzo fajny, jakiś nietypowy, bo wiecie, zawsze mieliśmy sekrety typu, nie wiem, Lawaka, Los Hotspot, Los No My Hotspotitos, no wiecie, o co chodzi, same takie brainrotowe tak naprawdę losy były, a teraz dostajemy brainrota, który tak naprawdę nie jest brainrotem, tylko Lucky Blockami. Czy wy to widzicie? Dosłownie. Mamy los Lucky Bloki, trzy Lucky Bloki. Jak je będzie można zrobić? Nie mam pojęcia. Albo to, tak jak wam mówię, będzie rytuał, albo będą respiły się z dywanika, albo będzie to jakiś limitowany secret. Jedna z tych trzech opcji. Przeczytajmy sobie, co jeszcze zostanie dodane. Nowe brainroty. Cachorito Melonito jest to nowy mythic, wygląda w sposób następujący. Jak uda mi się jakieś zdjęcia znaleźć, to na pewno wam na ekranie tutaj będę wklejał. Oraz nowy secret, trzy znaki zapytania. I na temat tego secreta sobie zaraz porozmawiamy, bo powiem tylko tyle, że na Discordzie sami zrobił mnóstwo ankiet, jakiego mamy dodać nowego brainrota, więc prawdopodobnie tym secretem jest jeden z tych brainrotów, ale to sobie zaraz o tym powiemy. Craftable brainroty, czyli brainroty z craft maszyny do zdobycia. Będzie to Squalanana, ciekawa nazwa, jest to Brainrot God. I co ciekawe, sprawdzam teraz sobie te zdjęcia tego mityka i tego Brainrot Goda na necie i powiem wam, że takich brainrotów w ogóle nie ma, więc sami tworzy tak naprawdę nowe brainroty prawdopodobnie. I to jest w sumie z jednej strony dobre chyba posunięcie, chyba że ja po prostu na necie tych zdjęć nie mogę znaleźć, ale dlaczego jest to dobre posunięcie? Nie wiem, czy pamiętacie sytuację z Tung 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 Saurem, chyba każdy pamięta. Więc sami raczej mi się wydaje, że teraz będzie sam chciał tworzyć brainroty, niż korzystać z tych brainrotów, którzy ludzie wymyślą. Dlaczego? Bo będzie ta sama sytuacja jak z Tung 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 Saurem. Doda jakiegoś brainrota, potem właściciel się zgłosi i będzie musiał go usunąć. Więc w sumie mądre posunięcie ze strony Samiego. W sumie mądre posunięcie. No chyba że ja po prostu tych zdjęć na necie nie mogę znaleźć, bo ich się dosłownie nie da znaleźć. Oraz Craftable maszynie będzie jeden nowy secret. Ja jeszcze starych secretów, które zostały dodane w Yin Yang Update'cie, nie skraftowałem, a tutaj kolejny secret zostanie dodany. No to nieźle, czyli już wiemy, że dostaniemy dwa nowe sekrety. Nowy Rebirth szesnasty, okej, ciekawy, ja dalej zatrzymany jestem na trzynastym i tutaj jeżeli chodzi o rebirthy, muszę chwilkę się z wami tutaj zatrzymać. Albo dobra, opowiedzmy sobie do końca i o tym rebirthie zaraz powiemy, bo to jest coś ciekawego dla mnie. Co dostaniemy w zamian? Equip slot, czyli oczywiście plus jeden slocik w bazie oraz nowa jakaś broń, nie wiadomo jaka, nie jest napisane, więc zobaczymy, co to będzie. Ale dlaczego chcę porozmawiać o tym nowym rebirthie, widzowie? Ja zatrzymałem się na rebirthie numer czternaście, okej, jestem w stanie zrobić rebirth numer piętnaście na totalnym luzie, aczkolwiek jeżeli teraz zrobienie rebirtha numer piętnaście kosztuje mi pięćset trylionów, no to rebirth numer szesnaście powinien kosztować jeden Q D, jeden S X, nawet nie wiem, jaka jest potem waluta, chyba bilion, nie, biliony były wcześniej, teraz tryliony, a później chyba mamy S albo S X, już nawet nie wiem, jaka jest waluta, więc moim zdaniem sami powinien troszkę to zoptymalizować, bo jeżeli ja na przykład dam sobie jeszcze radę, no powiedzmy, że dam radę, no to pięćset trylionów jestem w stanie osiągnąć, no to co mają zrobić gracze, którzy nie mają jakichś potężnych brainrotów? No nie zrobią takiego rebirtha. I tutaj sami moim zdaniem troszkę tą grę psuje. Dlaczego tak sądzę? No bo teraz tak naprawdę osoby, które są bogate w tej grze, mają jakieś potężne brainroty, są w stanie zrobić sobie ostatniego rebirtha i korzystać z ostatniej nowej broni, która zostanie dodana, ale osoby, które mają na przykład jakieś słabsze brainroty, nawet jak mają jakieś sekrety typu, nie wiem, dwa miliony, pięć milionów, to to wam nie starczy. Musicie mieć sekrety, które generują po pięćdziesiąt, sto, dwieście, pięćset milionów, wtedy może dacie radę. Więc moim zdaniem sami dodając ciągle te rebirthy, Może nie to, co psuje grę, aczkolwiek no za drogie są po prostu, wiecie, o co mi chodzi. To powinno kosztować tutaj maksymalnie sto trylionów, a następny dwieście trylionów, a teraz obecny kosztuje pięćset trylionów, więc następny jak będzie kosztował jeszcze więcej, no to moim zdaniem przesada, bardzo mało osób zrobi, no i bardzo mało osób tutaj będzie korzystało z nowej broni. Moim zdaniem sami powinien to bardziej zoptymalizować i rebirthy powinny kosztować zdecydowanie mniej. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, możecie napisać koniecznie w komentarzu, jestem ciekawy waszego zdania. No i dobra, porozmawiajmy sobie na temat jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, której sami tutaj widzę nie uwzględnił w wydarzeniu. Chodzi tu dokładnie o Secret Lucky Blocka. Tak, jak widzicie, Lucky Blocki mamy, mamy mitycznego, mamy Brainrot God i mamy Secret Lucky Blocka. I o co tutaj, Droverku, chodzi? W nowej aktualizacji sami nam potwierdził, że dojdzie nowy secret, który wygląda w sposób następujący. Jest to w skrócie połączenie wszystkich secretów, które mamy do zdobycia w tym Secret Lucky Blocku. Czy wszystkie? No chyba wszystkie, chyba wszystkie tak naprawdę. Powiem tak, wygląda on naprawdę bardzo nietypowo, bardzo ciekawie. Jestem też zaciekawiony, jak ciężki będzie do zdobycia. No uwaga, tu mamy siedemdziesiąt pięć procent. Czy on tu procenty sami podmieni? Prawdopodobnie tak. I obstawiam, że na przykład na niego, nie wiem, będzie siedemdziesiąt procent, na niego będzie niecałe dwadzieścia procent, na niego piętnaście procent, na niego powiedzmy, nie wiem, Spaghetti Toaletti będzie miał, nie wiem, trzy procent, dwa procent, może jeden bez zmiany. No i ten ostatni albo będzie na jeden procent ten nowy do zdobycia, albo nie wiem, jakieś zero i pół procent albo zero przecinek jeden procent, żeby ten naprawdę secret był jeden z najrzadszych. No i z tego co wiem, ten secret też ma być obecnie najlepszy w grze pod względem secretów i zastępywać Dragon Cannelloniego, czyli będziemy mieli nowego, najlepszego secreta do zdobycia. Jest to na pewno bardzo ciekawe, tak szczerze mówiąc, bo będzie dużo osób chciało go zdobyć, ja strasznie będę chciał go na pewno zdobyć, ale jestem ciekawy, jakie na niego będą procenty. Czy tutaj procenty zostaną takie, jakie są i ten secret będzie na przykład na zero przecinek jeden procent, czy ten nowy secret zostanie lekko zoptymalizowany i będzie miał jeden procent na zdobycie. Nie wiem sam, jak ty to zrobisz, jestem ciekawy, na pewno będę otwierał te secret Lucky Bloki. A teraz wróćmy sobie do tego, co wam wcześniej mówiłem, czyli do secreta, który będzie z dywanika szedł. I uwaga, tu jest dużo spekulacji, bo Sami dał ostatnio bardzo dużo ankiet, jakie brainroty mamy dodać do gry. I patrzcie teraz to, ja nie wiem, jak ja wam mam to zrobić zdjęcie, ale macie teraz wszystkie zdjęcia secretów, które ostatnio Sami zrobił ankietę, że mamy dodać do gry. Jest ich naprawdę mega dużo, więc ja nawet nie przewidzę tak naprawdę, który może zostać dodany, bo Sami co dzień robi ankiety. Ja wiem, że te ankiety mogą być przyszłościowe, że nie wiem, Sami nie musi tego dodać w tej aktualizacji Brainrota, albo może jakiegoś z tych dodać w tej aktualizacji, a resztę dodać w przyszłych aktualizacjach. Aczkolwiek no moim zdaniem troszkę za dużo tych tutaj ankiet robi Sami, troszkę za dużo. Jedna w tygodniu by starczyła, maksymalnie dwie w tygodniu, a on robi codziennie takie ankiety, czajcie to? Natomiast jeżeli chodzi o jakieś brainroty, które się tu wyróżniają, no nie wiem, ciężko powiedzieć, wszystkie są ładne moim zdaniem, wszystkie są ładne, każdy jest nietypowy, jestem ciekawy, jak tu Sami zrobi, jak je doda. W sumie to jak je doda, a nie jak je doda. No i tak naprawdę z leaków na temat nowego update'u to chyba wszystko. Nie jest to duża aktualizacja, co to muszę przyznać, bo zostanie dodane łącznie cztery brainroty, z czego z takich ważnych bym powiedział, że dwa, no bo Mythic i Brainrot God w tych czasach, no to nie jest zbytnio ważnym brainrotem, więc zostanie dodany Secret z maszyny oraz z dywanika. Plus no oczywiście nowy rebirth, ale o tym rebirthie wam mówiłem. To nie jest najważniejsze, najważniejszym moim zdaniem jest ten nowy Los Lucky Block.
Jestem ciekawy, jak go będzie można zdobyć, bo to chyba jest najciekawsze w tym update'cie. Tak, to jest najciekawsze. Pozostałe rzeczy, no to są oczywiście dodatki. No i oczywiście Lucky Block, nowy secret. Tu też jest mega ciekawa rzecz. Zobaczymy, jak to będzie aktualizacja już jutro, więc się wszystkiego dowiemy. Czy coś jeszcze będzie dodane? Nie wiadomo. Sami pamiętajcie, że lubi zaskakiwać, nie zawsze o wszystkim musi mówić w wydarzeniu. Tak naprawdę w aktualizacji może dodać jeszcze jakąś bardzo ciekawą rzecz. Plus muszę wam jedną rzecz powiedzieć, właśnie. W tą sobotę, jeżeli komuś się nie udało w Taco Tuesday stworzyć tego secreta, nie mam go obecnie, ale chodzi o tą papryczkę tak naprawdę, to będziecie go mogli teraz też zrobić. Sobotę o dwudziestej pierwszej ponoć znowu ma wrócić ta maszyna, więc przygotujcie sobie na pewno six seven, ten ser z Lucky Blocka i na pewno Los No My Hotspotitos, jeżeli chcecie stworzyć nowego, limitowanego secreta. To jest też bardzo ważne, bo ostatnio ledwo sto tysięcy osób go zrobiło, a łącznie miało ich być pół miliona, więc jak ktoś chce go stworzyć, to jest najlepszy moment. Jutro, pamiętajcie, od razu jak wyjdzie ta maszyna, od razu róbcie, bo lu- ludzie już przygotowali te sekrety i od razu będą craftowali. I teraz tak, jeszcze takie słowo podsumowanie. Droverku, co sądzisz o tej aktualizacji? Fajna, zwykła, mała, nie jest jakaś szałowa. Tydzień temu była wielka, no to nie dziwmy się, że teraz jest troszeczkę mniejsza. Tydzień temu dostaliśmy Yin Yang i ja jestem z tego faktu zadowolony. Natomiast mam jedną zagwozdkę w głowie teraz. I jak patrzę na ten czas Yin Yang mutacji, to chyba mi ta zagwozdka przechodzi. Mianowicie jaka zagwozdka, Droverku? Przecież niedługo mamy Halloween i zastanawiałem się, kiedy Sami zrobi Halloween aktualizację, bo dużo gier tak naprawdę już wprowadza te rzeczy teraz. To jest dziwne, mamy trzeciego października, a ludzie już Halloween update'y robią w grach, ale obstawiam, że Sami aktualizację Halloweenową zrobi dopiero za trzy tygodnie. Dlaczego tak sądzę? Ponieważ jak widzicie, mamy tu Yin Yang mutację, która tutaj kończy się za dwadzieścia jeden dni. Wiadomo, to nie musi być za trzy tygodnie, to może być za tydzień, za dwa, za cztery, za pięć, no dobra, za pięć to przesadziłem, ale najlepszym czasem, kiedy Sami może wypuścić Halloween aktualizację, będzie za trzy tygodnie, czyli dokładnie dwudziestego piątego października. Będzie to praktycznie tydzień przed Halloween, no i wtedy Sami może zrobić potężną, mega dobrą aktualizację, gdzie doda na przykład Halloweenową mutację, Halloweenowe brainroty, Halloweenowe lucky bloki. No, powiem tak, taka zagwozdka mnie na szybko przeszła, jestem ciekawy, jak to zrobi Sami w Halloween. Halloween może być najciekawszym update'em w tej grze, bo zresztą nie wiem, czy pamiętacie czasy Pet Simixa, nie wiem, czy wtedy graliście. Halloween to była chyba najlepsza aktualizacja, mam nadzieję, że w tej grze też będzie to najlepsza aktualizacja. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Na zakończenie pasuje zrobić wam konkurs, tylko czy ja coś mam? Wiecie co? Nie wiem, co wam nawet mogę rozdać, to jest dobre pytanie. Ale w sumie chyba już mam odpowiedź. Powiem tak, ludzie się w ogóle po nagrody nie zgłaszają. Ogólnie ostatnie osoby się faktycznie zgłaszają, ale te starsze, które wygrały już tydzień temu, półtorej tygodnia temu, do tej pory po nagrody się nie zgłosiły, więc prawdopodobnie te nagrody wracają do was znowu do wygrania. A dzisiaj rozdajmy sobie takiego sekreta jak Los No My Hotspotitos. Tak, myślę, że to jest idealny secret do rozdania. Dlaczego? Bo jutro będzie ta nowa maszyna i ta osoba, która z was wygra, będzie mogła sobie go wrzucić do maszyny, a jutro wyniki już poznacie, więc akurat na update go dostaniecie. Jeżeli chcecie wygrać tego sekreta, banalnie proste zasady. Łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem.
I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodałem cię znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Bardzo wam wszystkim tutaj dziękuję za oglądanie. I jeszcze bardzo chcę wszystkim podziękować za życzenia zdrówka, bo bardzo dużo osób życzyło mi powrotu zdrowia. No i dzięki waszym życzeniom faktycznie tutaj powoli już wracam do zdrowia. A póki co myślę, że będę kończył. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i do następnego. Elo, elo!